Witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj nagram Wam naszą poranną rutynę na wakacjach. Zaczynam oczywiście od nalania świeżej wody każdemu ze zwierzaków. Tutaj już w butelce mam przygotowaną wodę i teraz zwierzakom naleję do miseczek, więc to jest miska dla piesków. Tutaj naleję Zuzi oraz chomiczkom. Psiaki już czekają. Naleję dla Zuzi. Teraz dla chomików. <laughs> Sonia pije. Miseczki uzupełnione. Teraz im położę na miejsca, a później będę dawać jeść wszystkim. Tu na tarasie położymy pieskom. Zuzi dam Tam niżej, o zobaczcie, Zuzia już tutaj z rana sobie coś je. Może jeszcze pójdę nazrywać liście porzeczki na śniadanko. Ale nasz tutaj od rana sobie zajada mlecze, widzicie, wstała. Tu mam dla niej też wodę. Wodę jej położę tutaj, żeby miała do niej dostęp. Wiadomo, miseczki chomików, no to zaraz im dam do klatek. No co ty chcesz? Teraz będę dawać wodę chomiczkom. I drugiemu zaraz. Teraz będę dawać jeść wszystkim zwierzakom. Zuzi nazbierałam trochę liści porzeczki, ale ona i tak zrywa sobie sama jedzonko. No i pieskom damy dzisiaj na śniadanie suchą karmę. A teraz nakarmimy chomiki. I w tym pudełeczku mam ich karmę. Maja, nie wolno. I tu po jednej łyżeczce. Teraz trochę ziółek dostaną. I jeszcze dam im jakiś smakołek. Może po plasterku suszonego jabłuszka. I jeszcze po jednej gałązce jabłoni do gryzienia. I teraz oczywiście dam już dziewczynom.
Maja idzie zjeść. I w drugim miejscu tutaj na trawie dam Soni. Zaraz sobie przyjdzie i zje. Sonia. A tutaj przyniosę liście Zuzi. Tylko bo ona gdzieś chyba tu w krzakach jest. Zuzia, chodź. Mam dla ciebie liście porzeczki. Chociaż ona już się najadła liści mleczy chyba. Zobaczcie, pysk ma cały w trawie, więc ona już jadła. I teraz dziewczynom dam drugie śniadanie po kurzej łapce z firmy Macet. Majka się już cieszy. Zaraz tylko otworzę. Sonia nie wie, czy chce. Poszła gdzieś z tą łapką. Sonia niesie w pysku. A Majka już zajada. O, Soniula też już się wzięła. Chyba jednak im smakuje ta łapka. To jeszcze im zostały 3 sztuki. To jest 5 sztuk w tym opakowaniu jednym. Obydwie mlaskają. Sonię wam nagram z bliska, jak mlaska. Maja tam w tle. Ja też rano zrobiłam sobie już zieloną herbatę. Sonia w tle jeszcze kończy tą kurzą łapkę. Jak sobie tutaj siedzę z Majeczką i z Soniulą.
I może pójdziemy na spacer, ponieważ jest jeszcze wcześnie i jest chłodno przez to. Ogólnie to też są chmury, więc może też dlatego jest chłodno, bo zobaczcie, jak jest niebo zachmurzone. Dlatego może pójdę na spacer z Mają, z Sonią, jeżeli będzie chciała, bo Sonia nie zawsze chce. Sonia czasami nie chce, bo woli zostać z moją mamą, więc to zależy, czy Sonia będzie chciała. Jeszcze zastanawiam się, czy dzisiaj na spacer nie wziąć by Zuzi. Ale nie wiem, gdzie jest Zuzia, bo Zuzia gdzieś poszła w krzaki. Ja dzisiaj idę na spacer z Zuzią i z Mają, zobaczymy, jak nam pójdzie. Najwyżej pójdziemy na jakiś króciutki spacer, no bo wiadomo, że Zuzia będzie szła powoli, nie będzie szła raczej w tempie moim i Mai. I co, zaczynamy nasz spacer. Trochę inny niż zwykle, bo idę na spacer ze żółwiem. Zuzia na razie całkiem fajnie idzie. Myślałam, że będzie gorzej, ale zobaczymy, jak dalej. Majan to chodzi sobie, w którą stronę jej pasuje tak naprawdę. Mały mieliśmy przystanek, bo Zuzia postanowiła się po drodze jeszcze najeść. Ale na razie jest fajnie chłodno, bo są dzisiaj chmurki. Być może przed deszczem, ale nie wiem. Ja wiem, dla Mai to jest trochę niewygodne tempo na spacer i ona się ciągle wraca, idzie z powrotem, bo ona by wolała iść szybko, tak jak zawsze idziemy. Maja, co, za wolne tempo, tak? Na spacerek? Byś wolała szybciej iść niż Zuzia. Gdzie ty tu jesteś? W kukurydzy? Tylko Sonieczki brakuje. Ale Sonia nie miała ochoty na spacerek. Idziemy sobie powoli. Pewnie dojdziemy tylko trochę, no bo wiadomo, że nie będzie to taki spacer jak z psem. Ale Zuzia jest coraz większym żółwiem i może już coraz większe dystanse pokonywać, bo i tak muszę przyznać, że jak taki powolny spacerek, to można iść spokojnie. Myślałam, że będzie tak, że Zuzia stanie w miejscu i ja będę stała i poczekam, jak się naje i wrócimy. A nie jest tak, bo właściwie spacerujemy rzeczywiście.
Maja, chodź. Zuzia, zobaczcie, Zuzia sama zdecydowała, że wraca ze spaceru. To jest naprawdę zaskakujące. Jestem po prostu zaskoczona. Doszliśmy do pewnego miejsca. No oczywiście wiadomo, nie jakoś daleko. A Zuzia tutaj po prostu wróciła się. Idzie do domu. I myślałam, że będzie tak, że będę ją niosła ze spaceru w drugą stronę i sobie właśnie myślę, jak ona ciężka, więc będę musiała ją kawałek pewnie nieść, bo nie będzie chciała wracać do domu, pójdzie w tą stronę, a później będzie szła prosto i nie będzie w ogóle nic zwraca uwagi. A ona poszła, potem się nagle wraca i idzie do domku. Oczywiście wiadomo, z przystankami na jedzonko, no bo to jest najważniejsze. Maja już w ogóle wróciła. Zrezygnowała ze spaceru, jak zaczęła, że Zuzia się wraca i że ja zaczęłam się wracać, no to ona już po prostu poszła. Zobaczcie, kto do mnie leci. Gdzie ty poszłaś? Zostawiłaś mnie? I potem nie poszła wcale do domu, tylko w drugą stronę. Mój tata właśnie zaczął wołać, że Majka wcale nie przyszła do domu, tylko gdzieś poleciała. No, a my z Zuzią idziemy, jak widać, do domu. Teraz w drugą stronę. Zuzia, przyspiesz troszkę. Maja, chodź tutaj, chodź. Maja, chodź. Chodź, Maja. Ty już wchodź, a ja jeszcze poczekam na Zuzię. Bo tu rzadko coś jeździ. Ale na wszelki wypadek nie będę jej tak oczywiście zostawiać. Tylko poczekam i zamknę bramkę. Bo jednak jakby coś nagle jechało, to mogłoby się Zuzi coś stać. Więc muszę na nią poczekać. I tak się cieszę, że w ogóle nie musiałam jej nieść. Sama sobie wróciła ze spaceru ze mną. I szła za mną nawet.
Dzisiaj robiliśmy wafle, takie zwykłe z masą krówkową i będą akurat na drugie śniadanie. Ale to nie dla piesków, Majeczka. To jest słodkie. Otworzyłam dziewczynom przysmaki. Czy to jest coś po polsku jest? Naturalny przysmak w różnych kształtach o smaku rybnym. I tu już dziewczyny czekają. I właściwie mogę wam pokazać, jakie są kształty tych smakołyków. Tu mamy homara, rozgwiazdę, kraba, konika morskiego i chyba tyle. Chyba tak. Więc co, dziewczyny, chcecie? Maja, chcesz konika morskiego? Masz, Sonia, homara. A ty, Maja, masz konika morskiego. Sonia jak zwykle uciekła. Maja tu nosi w pysku. Już zajada. Zobaczymy zaraz, jak Sonia je ładnie. Sonia jedząca homara. Już zjadła w połowie. Maja tam też kończy. Teraz Sonia idzie ze mną pograć w piłkę. Maja być może też.
Poczekajcie, dziewczyny bronią bramki. Czekają obie. Maja nie chce oddać Soni tej piłki. Maja, ale trzeba się podzielić. Gotowa? Teraz dam Mai do przetestowania baton o smaku kaczki i jabłka. Możecie sobie skład zobaczyć. A dam jej to na dworze. Zobaczymy, czy ten baton w ogóle będzie jej smakować. Jak sobie łapką trzyma.